Siemano, z tej strony Antymon, witam was w pierwszym odcinku na moim kanale. Jest to mapka Pływające wyspy. I tak, wkurzajmy te głosy, czekajcie. Dobra, przeczytam wam zasady. Tak, witaj na mapce Pływające wyspy by Shimmer. Pierwsze, nie wychodź poza stany z cobblestone'a. Graj na hard lub normal, aby gra była ciekawsza. Dobra, dobra, jest normal. Ustaw render distance na short. Dobra, jest short. Tak, najlepiej grać z modem Mo Creatures. Dobra, nie mam tego moda, postaram się na następny odcinek, żeby już był. Tak, znajdź gotowy portal do Netheru. 6. Pamiętaj, że mapa jest wciąż ulepszana. I aktualna wersja mapki to 1.2. Dobra, tam widzę, że mamy zadania jakieś, a więc zaraz przejdę się do nich, przeczytam wam, żeby wam je przeczytać. Dobra, zbiorę sobie też wszystkie rzeczy ze skrzyni. Skrzynia też się może przydać. Drzewko też sobie zetniemy. Oczywiście, żeby nie przeszkadzało tutaj, no. Z tego, co widziałem, co nagrywały inne osoby tą mapkę, jest nawet ciekawa. Fajne, no po prostu fajne emocje tutaj i tak ogólnie, wiecie. Dobra. Zadania. Pierwsze, zrób drewniany domek, wejdź do Netheru, znajdź 5 diamentów, znajdź podwodną kopułę, zrób zbroję z żelaza, znajdź 6 ukrytych skrzyń, znajdź stack mossy stone, zrób farmę zboża, zrób farmę dyń, zrób farmę melonów, zrób farmę kaktusów, zrób farmę trzciny cukrowej, znajdź 2 statki, znajdź spawner endermanów, znajdź spawner wilków, znajdź las, znajdź 6 wysp, połącz wszystkie wyspy jednym mostem. Myślę, że to zrobię na samym końcu. A więc tak. Widzę tutaj już jakąś wysepkę. Ciekawe, co znajduje się w skrzyni. O. Trochę dyrtu nam się przyda. Czekajcie. Coś mi tutaj... Jeżeli staliśmy tam, było słychać odgłosy pająków, więc gdzieś tu się pewnie znajdują jakieś sfelusy. O.
Ja was tu zaraz znajdę. O! Tak jak mówiłem. Dobra. Zrobię sobie szybko crafting boxa. Patyczki. Dobra. Szybko. Kilof. Wykopię sobie 6. 6. 3 mi będą wystarczały chyba. I zrobię sobie miecz, żeby je ubulić. A może też. Jeżeli jest tam spawner, to szybko go rozwalę, zbiorę to w skrzyni. O matko, dobra. Kilof. Dobra, to szybko zbierzemy sobie. Kilof to mi się przyda tu. Dobra. No. Tylko jak tutaj wejść? Dobra, może najpierw tak szybko ubiję. Sukin koty się schowały tu. Wszystkie tu, mędy. Albo wiecie, ja mam pomysł. Ja mam pomysł. Co to? Ty mnie zaatakowałeś? Ty, cwelusie. Gin, gin. Dobra, nie będę tutaj kombinował. Dobra, ciebie też ubiję. No gincie! No, cwaniak z ciebie taki? No to chodź. Chodź bić. Jest! Udało się. O, żelazo. Dobra. Tej skrzyni to nie będę już brał. Widzę, że tutaj są jakieś przejścia. Dobra, wągiel. To przyjdę sobie później skopać. Może jakoś poza odcinkiem, żeby was tutaj nie nudzić. I redstone, dobra. Lecimy na tamtą wyspę, co widzieliśmy. Gdzie ona jest? Tam. Chciałbym już dzisiaj jakieś przynajmniej dwa zadania zrobić. Nie wiem, czy mi się uda. Tak, zbierałem. Co tutaj jest za dziursko? Żelazo tutaj widzę. Złoto. Lapis, redstone. Tutaj lapis, redstone i tam chyba żelazo widzę. To może tak.
Dobra, zjem, bo widzę, zaraz padnę. Muszę jak najszybciej coś do jedzenia znaleźć. Bo widzę tutaj nie fajnie. Czekajcie, widzę jakąś tabliczkę. Zaraz oczywiście tam wejdziemy. Wykopiemy sobie to, co możemy, mając ten kilof. O, widzę statek, czyli tam była... Czekajcie, w wyspie możesz założyć farmę koksu, dobra. Jest statek. Czyli praktycznie jeden już znaleźliśmy, teraz tylko trzeba znaleźć drugi. I jedna misja będzie już wykonana. Dobra, pewnie gdzieś w pobliżu będzie. Dobra, najpierw pójdźmy do tego statku. Szybko tutaj. Muszę jakoś tak... No rozwal się, kurde. To też trzeba rozwalić. Naprawdę ta mapka jest dość ciekawa, tak jak ja już wam mówiłem. O, skrzynie. Glowstone, Bedrock i Netherrack. A, co to jest? A, no. Zbierzemy sobie szybko. Tutaj co mamy? To samo. Nie wiem, do czego nam to będzie potrzebne. Ale sobie to zbiorę. Jeżeli tutaj i był statek... O! Czyżby to był statek? Chyba tak, bo... Tak, jest statek. To fajnie. Jedna misja jest już wykonana. Szkło widzę, czyli wejdziemy sobie tędy. Tam coś się świeciło mi chyba. Tak. Czyli coś tam jest. Zaraz tam pójdę. Jak na sam początek to całkiem, całkiem ciekawa mapka. Naprawdę. Widzę skrzynkę. Nawet dwie. O, jabłuszko, jabłuszko, tak jest. Dobra. Zbieramy sobie szklane panele. Ciekawe, co znajduje się w tamtej skrzyni. Oby to było coś fajnego. O, tak.
O, tak. Zaraz nie starczy mi tu miejsca. Może zrobię tak. To mi nie jest potrzebne w sumie. To oczywiście, że jest to nie, też nie bardzo. Czekajcie, ile mam miejsca? Crafting table mam już. Crafting table. Od razu EQ. Dobra, miejsca już nie mam. Praktycznie. To mi nie jest potrzebne. Dobra, założymy na siebie to. Łepetyna, dobra. I zjemy sobie jabłuszko. Czyli to w sumie też mogę wziąć. Tu coś jest. Na górze może coś jest? Nie, nie ma. Dobra, tam widziałem tą... O, tutaj. Właśnie nie wiem, czy to jest ta podwodna kopuła. Tak mi się wydaje. Tam widzę skrzynię. Czyli to jest tak jakby... Nie wiem, czy to zalicza też się do tych ukrytych skrzyń, bo tych skrzyń znalazłem już wiele. Gravel, dobra. Trzeba będzie wypłynąć. Czyli coś tutaj słyszę, czyli coś tutaj też jest. Czekajcie. Nie ma tu nic? No tak, nie ma miejsca w ekwipunku, no, zarobiliście. Co to jest? Nether brick, dobra. Szybko wychodzimy stąd i lecimy w górę do naszej tablicy z zadaniami, która znajduje się chyba tam. Tak, to jest tutaj. Rozglądam się za innymi jakimiś wysepkami, bo na pewno jest ich wiele. Jeżeli tutaj są dwie, pewnie tam kawałeczek dalej znajdują się jeszcze jakieś. Dobra. Czyli znajdź dwa statki. Gdzie to było? O matko. Zrób domek diamentów. Znajdź podwodną kopułę. To chyba ta była podwodna kopuła, więc to mogę sobie rozwalić. Dobra, widzę. Postawię sobie tu. W sumie to nie, to będzie mi przydatne teraz.
Dobra. Nie no, drewno to się przyda oczywiście. To mi nie jest potrzebne już. Dobra, jedna misja wykonana. Gdzieś tu było znajdź 2 statki. No kurde, gdzie to jest? O, dobra. Druga misja jest wykonana. No, było pod tym, super, nie widziałem. <laughs> Dobra. Tu widzę, nie, tu już byłem, tak? Creeper tam sobie stoi. Kolejna wysepka. No to lecimy, no to co? Co to jest? Krowy. Mam tutaj sworda. Creepery nie mają szans. Co się prujesz, gnoju? Papę? Wybuch. Mućki się tutaj. Papu będzie. Mamy grzybka. Tutaj też grzybek. Dobra. Zabiliśmy kolejną krowę. Mamy już trzeci level. Ja sobie jeszcze to jabłko. Czyżby... Kolejna wyspa? Co to jest? Dopłynę tam. Ciekawe, co tam się znajduje. Co tutaj? Widzę skrzynię. Oby by w niej było coś fajnego. TNT, redstone. Zniszczę to. Dobra, nie będę jakoś tak przedłużał może tego odcinka. Myślę, że zrobiliśmy w tym odcinku wiele. Czekajcie, jeszcze przepłynę na tą wysepkę. Widzę tutaj już Żydy stoją, chcą mnie zabić, a się nie da. Szkielet. Co cwaniaku? Gnoju! Zaraz się wkurwię ci najebie, nie? Szmato jebane. Pieprze, czekajcie, bo jest tam skrzynia, tylko co się w niej znajduje? Może zaatakuję go od tako.
Jest. Pajączek padł. Ten skurwiel gdzie jest? Też padł. Czyli... Chaty spawner. Spawner wilków. Dobra. Zniszczyliśmy. Znaleźliśmy spawner wilków. Takie było zadanie nasze, czyli kolejne zadanie mamy już wykonane. Żelazo i ironowy kilof. Okej. Prujesz się do mnie, frajerze. Poszukam, może tu się coś jeszcze znajduje. Papę. Dobra. Powoli kończę ten odcinek. Tu chyba te drzewka to sobie skopię. I tutaj postawię swój dom. Dobra. Jeszcze tylko pójdę na moją główną wyspę, aby zaznaczyć sobie kolejne zadanie, które wykonałem, czyli znajdź spawner wilków. Krówko, krówko, ale cię zaraz zabiję. Nie wiem, ile trwa ten odcinek. Myślę, że nie jest zbyt krótki, że tak powiem. Papu. Ciekawe, gdzie jest ten portal do Netheru, to mnie ciekawi. Bo chciałem już tam iść. Znaczy może nie, no, z takim ek. No to nie bardzo. No dobra. Gdzie są nasze zadania? Gdzie są nasze zadania? Dobra. Spawner wilków. Czekajcie, zjem sobie jabłko. Las. Las też był, no to był chyba las, tak? Więc to możemy już zaliczyć. Farmę zboża, tak mocno. Zrób żelazną zbroję. To też możemy wykonać. Żebym nie skończył tej serii zaraz na początku mojego nagrywania. Żelazna zbroja. Dobra. Zrób drewniany domek, zrób farmę melonów. Zrób zbroję z żelaza, tak. Wykonana. Zrób farmę. Dobra. Znajdź 6 wysp. Później policzę te wyspy, które znalazłem. I później postaram się określić, ile ich było. I oczywiście, jeżeli zadanie wykonałem, rozwalę tabliczkę. A więc tak. Dziękuję za oglądanie. Myślę, że odcinek w miarę wam się podobał oczywiście. Może nie był zbyt ciekawy, tak jak nagrywają inni, tak? Ale jak na początek, myślę, że był w miarę spoko. Więc tak, myślę, jeżeli odcinek wam się podobał, łapkujcie, subskrybujcie. Dzięki za oglądanie ogólnie. Na razie.